Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest siódmy odcinek z gry New Super Mario Bros. U Deluxe. No i dzisiaj rozpoczniemy sobie kolejny świat. Będzie to świat lodowy. No i mamy też ostatniego odcinka Baby Yoshiego, więc zobaczymy, czy nam się przyda. W sumie może się przydać. Okej. Więc musimy przejść tędy. I to będzie ten świat. Okej. Frosted Glacier. Czyli zamarznięty lodowiec. Dobra. Czyli mamy kolejnego Baby Yoshiego. Niebieskiego tym razem, okej. Okej, Spinning Star Sky. Czyli niebo obraca- obracających się gwiazd. Okej. Wow, ale fajny klimat. Dobra. Czyli mamy Baby Yoshiego. Różowego, który... Wow. Pomoże nam w lataniu. No i w sumie nawet niezły wybór. Dobrze, że udało nam się go zachować jeszcze. Teraz tak, okej, tu jest pierwszy. <laughs> Nie no, Baby Yoshi. No zawsze się przydaje, no. Wow. Okej. I teraz czy coś tam jest? Czekajcie, Baby Yoshiego odstawię. O! Znaczy w sumie to nie wiem. Wygląda, jakby coś tam było. Ale może lepiej nie będę sprawdzał. Na razie. Będę to miał na uwadze, ale póki co... Póki co po prostu tutaj... <laughs> Ale się spłaszczył. O nie. <laughs> Co tu się dzieje? Okej. <laughs> Okay. Ja nie mogę, co to było? <laughs> Okej. O, jest Nabbit wreszcie. No dobra. No to jednak może tego Nabbita najpierw złapiemy. <laughs> Więc trochę dziwna sprawa. Okej. No więc wracamy do świata trzeciego jednak. Okej. Czyli to będzie a, Arching Shoals, o nie. Ten level będzie trudny do speedrunowania. No właśnie. Catch Nabbit. Dobra, no to lecimy.
O, wow, Goomba! Oj. Dobra, bez power-upów w sumie już lecimy, no bo... Oj, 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 no naprawdę. Kupa trupa. W takim miejscu. Dobra, nie. Wiecie co? Jednak ja się tutaj może wspomogę odpowiednim narzędziem. Czyli acornem oczywiście. No i teraz jesteśmy gotowi. Ach, tylko szkoda tego Baby Yoshiego w sumie. <laughs> No ale śmiesznie się spłaszczył w tamtym miejscu. Okej. Więc ja może zrobię tak, że z góry sobie skoczę. Goomba. O, dobra. Co? Chłopie, jak ty tak daleko skaczesz? O nie. Ajajaj. Trochę wolno się leci, ale dobra. Oj. No nie. Ale mamy jeszcze siedemdziesiąt sekund, więc raczej powinno się udać na luzie. No. Wyprzedziłem go. <laughs> Dobra, jeszcze go walnąłem. No dobra, jest. Okej, więc... No oczywiście, jak zwykle ten wspomagający acorn. No w sumie to możemy sobie taką kolekcję ich zrobić, no bo tak naprawdę to i takich nie będziemy używać. Więc mamy już oczywiście trzy. O! O nie, jeszcze rybka. Aj, ale dobra. No więc teraz wam pokażę, na czym polegają te poziomy. Kiedy się natkniemy na przeciwnika, to mamy taki challenge, żeby ich pokonać wszystkich. Więc jeszcze jedna rybka. Jest. No i teraz mamy power-upa. O! No właśnie, tego jeszcze nie było. I to jest, słuchajcie, helikopterek. Helikopterek się pojawił po raz pierwszy w, w New Super Mario Bros. Wii. I tutaj go nie można normalnie zdobyć. I właśnie on jest jeszcze obok tego pingwina. Ponieważ pingwin też był w Mario Wii. I też jest takim power-upem ekskluzywnym. Ponieważ normalnie go nie można nigdzie zdobyć, ale może być bardzo przydatny w niektórych poziomach, szczególnie w tym ostatnim świecie. Okej. Więc na razie to w sumie speedrunujemy, no bo to wszystko już widzieliśmy. Już się znowu bałem, że odcinek będzie krótki, ale raczej do tego nie dojdzie. I w końcu o co z tym chodzi tutaj? Muszę sprawdzić. No coś tam jest. Tylko co?
Oj, no wejdź tam, proszę, Toad. Okej. Aha, końce tylko. <laughs> Dobra. Ale dostaliśmy przynajmniej aplauz, więc... I teraz tam coś na pewno jest. No. Okej, okay, końce, ale coś jeszcze na pewno. No nie! Okej. Tak nie trafić. No niestety. Dobra, i co my tu mamy? Jakiś platforming challenge malutki, ale jest Starcoin oczywiście. I tutaj coinsy. Dobra. Teraz Pirania Planta mieliśmy pokonać. No właśnie. <laughs> A wyszło z tego co? No, niestety się nie udało. No ale to chyba możemy sobie znowu górą pójść. I teraz zobaczcie. Tutaj przeskoczyć i może się zrespi Koopa Troopa. Jest. No nie. I teraz jestem mały, no i nie mogę tam się przebić. Kurde. No i co z tego, że pokonałem go, jak jestem za mały? Nie mogę cegieł rozwalić. <laughs> No nie. Dobra, ale pewnie tam był tylko one up. Bo dwa razy tego samego by nie dali przecież. O, checkpoint, no właśnie. Dopiero teraz, więc... Oczywistym jest, że jeszcze tego Starcoina by tam nie było. A sekretnego wyjścia chyba póki co nie spotkamy. Więc dobra. O rany. Oj, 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 no dobra. <laughs> I jest one up. I teraz tak. Tu jeszcze. Troszeczkę coinsów. Ale w sumie to nie przydadzą, nie przydadzą się one jakoś szczególnie. Tylko pilnować trzeba tego wyjścia. No tam na pewno coś jest, no. Na bank tam trzeba dolecieć. Oczywiście, że tak i... A gwiazdka tu jest, okej. <laughs> No i to jest satysfakcjonujące. Dobra. Patrzcie na to. O! Dobra. No i to ja rozumiem. Dobra. Mamy to. Pierwszy level ukończony. O, i dwie piątki. Jeszcze będzie power up. No to dzisiaj się wzbogaciliśmy. I teraz za piątki będzie nie wiadomo co, bo jeszcze tego nie było. Póki co chyba. Obstawiam... No dobra. A Ice Flower. Spoko.
No właśnie, ciekawe, czy da się też trafić te, tego propellera i e, Penguin Suita z właśnie tych cyfr z licznika. No już się powoli ekwipunek przepełnia. Więc weźmiemy sobie tego Baby Yoshiego. Niebieskiego tym razem i zobaczymy, co on będzie robił. Ok, Cooligan Fields. I Cooligany to są właśnie te pingwiny, które tak się ślizgają i są ciężkie do pokonania czasami. No ale damy sobie radę na pewno. Okej, <laughs> no oczywiście muzyczka jest również. I teraz Baby Yoshi produkuje bańki. O! Coś takiego jak w Mario Wonder mieliśmy. <laughs> Dobra. Możemy go wyprowadzić z równowagi. <laughs> O nie! O, wyrzuciłem go. Ojć. No cóż, dobra. <laughs> Możemy zrobić, żeby się o ścianę rozwaliły. Też fajne. Czyli Baby Yoshi jest tutaj w sumie opcjonalny, no bo Ice Flower równie skutecznie działa. Nawet chyba lepiej niż Fire Flower, no bo Fire Flower by tylko pokonał przeciwników, a Ice Flower jeszcze sprawia, że mogą oni spowodować taką reakcję łańcuchową i po prostu pokonać innych. No ale warto te bąbelki też sobie tutaj... O, Acorn! Znaczy w sumie to nawet go nie biorę. Bo jest to gorszy power up, no jak wspomniałem. Wow! Dobra, jednak go wezmę. No, <laughs> dobra, już nie. No i tak tu nic nie ma. To po co ja się tu wracałem? Ale zaraz chyba Baby Yoshi może ich wszystkich zjeść, no nie? Przecież w sumie to nie wiadomo. <laughs> Dobra. Unik. O! Dobra. One up. W takim miejscu. No nie! Kurde, czemu tu jest tak ślisko? Czemu tu jest tak ślisko? Dobra. Baby Yoshi niestety zginął. Nie przeżył nawet jednego poziomu, no ale sobie weźmiemy w takim razie tego Ice Flowera, bo po pierwsze jest dobry na tych przeciwników, a po drugie już się nam ekwipunek przepełnia. I nie chcemy, żeby się tutaj żadne power-upy marnowały. Okej. Może się przy okazji jakiś one-up trafi z tego tutaj, z tej reakcji łańcuchowej. O właśnie! O, dlaczego w tą stronę? Dobra. I tu będzie Fire Flower, znaczy Ice Flower, tak jest. No w sumie na zero wyszliśmy, więc jest git. Dobra. Wow, ale to będzie combo. Patrzcie na to. <laughs> No coś pięknego. Dobra. Ale na razie musimy się skupić na... <laughs> Wow.
Dobra, checkpoint. I teraz gdzie musimy iść? Nie wiadomo. Pewnie gdzieś tutaj. I jest. Dobra, jest one up. Dobra. Hmm. Trochę bardzo dziwne miejsce. No trochę bardzo dziwne, no. <laughs> Po prostu super. Mądrze powiedziane. O! Ale coś pewnie na górze się na nas tutaj już czeka. Znaczy coś czeka po prostu na nas. Dobra. Więc... Tak jest, Starcoin. Oby drugi. Oby to był drugi. I uwaga, uwaga, jest drugi. Nice. Ice Flower. Dobra, coinsy zbierzemy w sumie. Mamy dużo czasu jeszcze, więc... Oj, oj, oj. Aj. Jeszcze cztery. Jest. No. I teraz akurat brew nam nie biją. No, szkoda. Liczyłem na pewną pochwałę. Ale dobra. Oj, no jak ja miałem tego uniknąć? No nie dało się. Okej. Teraz co my tu mamy? A. Trzeba było się odbić z niego. Dobra. Jest jeszcze okazja. Okej. Jest, dobra. Wow, ale, ale by to było dobre combo. Jakby się udało faktycznie ich tutaj pokonać wszystkich Ice Flowerem. Dobra, jesteśmy na górze z powrotem i teraz bierzemy rozpęd i jest! Dobra. Okej. No i dobra. Mamy kolejny level ukończony. No więc teraz czeka nas wieża. I dobra. Pozwólcie, że unikniemy konfrontacji z tym pingwinkiem tam na dole, chuliganem. Okej. Freezing Rain Tower. Czyli wieża mroźnego deszczu. Ciekawe, co przez to mają na myśli. Aha. Śmiercionośne sople lodu po prostu. Okej, nawet niektóre są wielkie. Okej. Oj! Dobra. <laughs> Na szczęście po prostu uderzenie, tak wiecie, trochę od boku nie jest groźne. Tylko gdzie jest pierwszy Starcoin? Tak trochę się śpieszę. Oj! Okej, dobra. No przynajmniej nie oberwałem. No i teraz tak.
Nie wiem, gdzie to jest. Może po lewej na przykład tutaj? Na pewno. Ja po prostu wie... <laughs> Okej, jednak nie. No ale przynajmniej mamy ten cały ring, który zaraz się skończy. No. O nie. Ale tu jest pierwszy raczej. Kurde, martwię się. Martwię się, że, że to ominęliśmy. Dobra, tam jest, ale... Czy to jest pierwszy? Zapewne nie. Pierwszy. Okej. No dlaczego za tak wcześnie spada? No weź, wskakuj tam. Dobra. <laughs> Jest. Żyjemy. O. Teraz trochę taka winda. Więc trzeba szukać monetek w ścianach. O, dobra. I pięknie. Okej, czyli teraz mamy dry bonesy. No przykro mi kolego, ale ty raczej już nie masz szans na przeżycie. Ale dobra. Ciebie w sumie mogę... No trudno, już nie. Może ciebie tutaj skasuję, ale czy tu jest? Nie. Okej, dobrze, że sprawdziłem przynajmniej. Ale tu jest Starcoin. Dobra. I na szczęście drugi. Dobra, daj mi tego power-upa może. Aha. Czyli jak tak, to się bloki nie aktywują. No dobra. Szkoda. Ciekawe, jak działają te sople w sumie. W sensie, kiedy one się aktywują. To mnie ciekawi, bo odnoszę wrażenie, że jest to czasami na moją niekorzyść. To w sumie nie czasami, tylko w większości przypadków. Wow, co tu się dzieje? Jest pał, dobra. To ja może zrobię tak. O! A Starcoin? No w takim momencie... O! Chwila, chwila. No nie! No gdzie jest ten Starcoin? O rany, dobra. No to musimy niestety jeszcze raz zajrzeć, ale dobra, mamy Boom Booma. Po raz czwarty. Czyli teraz będzie po prostu ślisko, tak? Ale też coś się z Boom Boomem stanie. Aha, będzie skakał i będzie ślisko w dodatku. Dobra. Dobra, no i po tobie. O! <laughs> Dobra, trochę za wcześnie skoczyłem. No i dobra. Bye bye.
No i dobra, prosty level. Aha, no i właśnie, skoro teraz będziemy mieli okazję, żeby drugi raz przejść tą samą wieżę, to wam pokażę, jak to po prostu działa z tym zapisywaniem. Bo teraz normalnie pierwszy raz, no to wiadomo, że się zapisuje gra, tak jest. I teraz tylko możemy jeszcze raz po prostu tam wejść. Po przejściu drugi raz, no to po prostu mamy możliwość zapisu po raz drugi po prostu. No nic tam ciekawego. No ale po prostu takie info, jakbyście grali, chcieli na przykład sobie gierkę zmienić, a i no to może wam się przydać taka informacja. Dobra, ja tutaj sobie wezmę tylko power upa. Dobra. I teraz już po prostu speedrunujemy na górę, no bo co? No nie, no nie! Czemu aż tak nisko? Aj, kurczę, o, dobra. No bez Ice Flowera to jest troszeczkę stresujące, ale... Ale damy radę. Teraz szybko na górę. Nie. <laughs> Dobra. <laughs> Wow, to był długi spadek. Oj. Okej, jest. Aha, dobra. Tam jest tylko Starcoin, no to nie idziemy, wiadomo. No nie. Dobra, nieważne, w sumie jest checkpoint. I teraz tak. Znowu ta winda. Ej, w sumie tak jakbyśmy mieli mini mushrooma, to teoretycznie dałoby się nie aktywować tej windy. No nie? No bo przecież mini mushroom ma taką fizykę, gdzie grawitacja jest po prostu zmniejszona trochę. No więc teoretycznie by się dało bez aktywacji windy przejść tą sekcję. Dobra. No i teraz tak, pierwszy Starcoin jest tutaj. I teraz ja sobie wezmę jednego Dry Bonesa, bo... No dobra. <laughs> Wydaje mi się, że ten Starcoin miał coś związanego z rzucaniem Dry Bonesem. Nie wiem do końca co dokładnie. I czy on się nie odmrozi przypadkiem? No oby nie.
Oj, oj nie. Nie tędy. Albo pał po prostu. Na przykład. Co nie? No chyba nie. No nie. O rany. No dobra. No więc nie udało mi się znaleźć. Zaraz się z wami w takim razie spotkam. No dobra, więc chodziło po prostu o to, żeby znaleźć wejście w niewidzialnej ścianie. I tylko tyle. Znaczy ścianie, wiecie, jakiej nie niewidzialnej, tylko właśnie niewidzialne przejście. Tutaj po lewej, zobaczcie. Ech, no właśnie. O to chodziło. No niestety, trochę losowy sekret. Ale przynajmniej prosty. Bo niektóre, które będą nas czekać, nie będą aż tak, no właśnie, proste. Oj, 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 dobra. I teraz mamy tutaj Fireflowera. Przyda się w walce z Boom Boomem. No dobra, no w sumie to mogę wam jeszcze raz tą walkę pokazać, no bo i tak w pięć sekund go pokonam. Tylko tym razem spróbuję go na przykład e, kulami ognia okładać. Zamiast tak, wiecie, klasycznie. I ty sobie tutaj skaczesz, tak jest. Wow, bum bum. Okej, no cóż. Ej, no ale gdzie ty w prawo mi się przesuwasz, Toad? Co ty? Dobra. <laughs> No już. No niestety oberwałem raz. No ale to przecież wiadomo, nie moja wina, tylko Toada, tak? To sam w prawo poszedł przecież. No niemożliwe, że to moja wina była. <laughs> No nie ma takiej opcji. Okej. No więc jest safe. Nice. No więc tak, w następnym odcinku, zobaczcie, przejdziemy sobie no w sumie to aż sześć chyba poziomów, no bo będą trzy poziomy zwykłe, jeden Ghost House, zamek oraz jeden chyba tajemny poziom, który będzie uzyskany poprzez tajemne przejście w tym domu. W tym Ghost House'ie w sensie. No więc to wszystko na dzisiaj. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No a ja usłyszę się z wami w następnym odcinku na moim kanale. No więc cześć.